Cześć, witajcie, jesteśmy na polu, na którym ostatnio kosiłem. Prasujemy sobie żyto na kiszonkę. Zrobiłem już 5 belek. I od razu takie ogłoszenie parafialne, że że moja prasa Unia jest na sprzedaż wystawiona. Pewny link dam w opisie do ogłoszenia. Jeśli ktoś będzie zainteresowany, to tam będzie numer telefonu i można się kontaktować. Co mogę prasie powiedzieć? No jest wyposażona w rotor z nożami, 14 noży. Ma centralne smarowanie. Podbierak bodajże 2,2 metra. Jest w miarę szeroki podbierak. Co tu jeszcze mogę powiedzieć? Wałek w komplecie szerokokątny. Sprzedaję z takiego powodu, że będę szukał prasy pasowej, ponieważ prasa pasowa jest lepsza do słomy, a u nas tej słomy robi się dużo bardzo. A tak jak do trawy, to już mało co robimy zielonek w bele, tylko tak jak teraz będzie miała żyto, aby tylko tutaj 2 hektary sprasowania i raczej to na tyle. Bo zbieramy trawy w pryzmę teraz. A tak jak każdy wie, no do słomy lepsza jest prasa pasowa. Dlatego będziemy wymieniać. Tak jak mówiłem w poprzednim vlogu, to rewelacji z tego żyta nie ma. Przejechałem prawie raz w koło, a dopiero szóstą belkę robię. Prasujemy małą Valtrą. Małą prasujemy, bo dużą będzie się zwozić. A 100 koni traktor to jest wystarczająco tej prasy. Jeśli by ktoś się tak zastanawiał, no to tej prasy ciągnik, no to chyba tak, żeby miał chociaż 10 koni, żeby z nożami dało się robić.
Te 90 koni to jest takie minimum moim zdaniem. Do słomy to może poradzić sobie 80. Ale jeśli chodzi o kiszonki z nożami, no to 90 koni to jest minimum. Prasa jest zaopatrzona w siatkę, sznurka nie ma, to raczej to już niepotrzebne. Jak jest siatka, to lepiej siatką owijać. Tam wam wstawię potem jeszcze taki fragment. Ojciec nagrał z zewnątrz, jak prasowałem. Będzie z bliska. Potem jeszcze wyjdę, wam pokażę ją też z bliska prasę. Trochę się teraz ubrudziła, bo się strasznie kurzy w tym życie. Ale to jak się najwyżej umyję, jak będzie ktoś zainteresowany, żeby była czyściutka. I zaraz będziemy mieć kolejną belkę. Przy dobijaniu to już ma co robić traktor. Jest siódma belka. Dobra, to ja na razie już nie zanudzam, potem coś jeszcze może złapię. I tak jak mówię, link będzie w opisie. Jeśli ktoś jest chętny, no to zapraszam do kontaktu.
Zapomniałem wam jeszcze powiedzieć najważniejszych w sumie rzeczy. Prasa ma zrobione 12 654 belki. I jest to rocznik prasy 2013. Tak się prasa prezentuje z bliska. Belki dobrze zbite. Beton. Jeśli chodzi o prasowanie zielonek, no to jest, nie ma co jej zarzucić. Ładnie zbiera. Rotor niepogięty. Tutaj tabliczka 2013 rok. Unia DF18DD. Jeszcze dużo mi zostało. Jeszcze dwa pokosy i będzie koniec.